Szczęść Boże, witam Was i pozdrawiam w tą pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. W dzisiejszej Ewangelii czytamy fragment tak dobrze nam znany o tym, że Jezus 40 dni przebywał na pustyni. Kiedy już zaczął odczuwać głód, może zmęczenie, przystąpił do niego diabeł i go kusił. Egzegeci, moi drodzy, mówią, że diabeł był cały czas, szatan był cały czas z Jezusem, ale do kuszenia przystąpił wtedy, kiedy Jezus był już słaby, kiedy już nie miał sił, kiedy był głodny. Podobnie jest z nami. Zły duch zna nasze słabości, zna nasze słabe strony i wie, kiedy w nas uderzyć, wie, w którym miejscu podejść do nas z pokusą. Wie, jak to zrobić, by było to jak najtrafniejsze, jak najcelniejsze, jak najbardziej po jego myśli. Myślę, że trzeba nam patrzeć na Pana Jezusa, przypatrywać się Jemu, szczególnie w tej scenie kuszenia na pustyni. Po co? Po to, żeby wiedzieć, jak reagować, jak żyć, jak radzić sobie z pokusami, których doświadczamy niemalże każdego dnia. Moi drodzy, Pan Jezus słowa pokusy, słowa szatana odpycha słowem Boga. Myślę, że to jest dla nas bardzo cenna i bardzo ważna wskazówka. Po pierwsze, nie wchodzić w dialog ze złym duchem. Nie jesteśmy na tyle mocni, na tyle silni, by z nim zwyciężyć, by zwycięstwo było po naszej stronie. Moi drodzy, on jest silniejszy, inteligentniejszy niż my. Znać dobrze Słowo Boże, niech ono będzie taką tarczą i mocą w walce ze złym duchem. Jednak najważniejsza jest nasza relacja z Panem, nasze zjednoczenie z Nim. To On daje nam siłę, daje nam łaski, to On w nas pokonuje złego ducha, pokonuje pokusy. I tylko nasze zjednoczenie z Nim, nasze przebywanie z Nim na modlitwie, korzystanie z sakramentów, trwanie w łasce uświęcającej daje nam tą siłę i tą możliwość, by odepchnąć, odrzucić pokusy szatana i nie popaść w grzech, nie upaść. Moi drodzy, nawet jeśli upadniemy, no to mamy sakrament pokuty. W każdej chwili możemy wrócić i na nowo zjednoczyć się z Panem, na nowo zbudować tą relację jeszcze silniejszą, jeszcze mocniejszą i mieć znowu siłę do tego, by walczyć z pokusami, by im nie ulegać. Myślę, że to jest jedyna droga do tego, by zwyciężyć i do tego siebie i Was zachęcam, byśmy nie tylko w tym czasie Wielkiego Postu, ale może w tym czasie szczególnie byli uważni na pokusy, na działanie złego, ale jeszcze bardziej jednoczyli się też z Panem, trwali w jedności z Nim, przebywali z Nim, by On dawał nam siłę do pokonywania zła w naszym życiu. Pozdrawiam serdecznie.